Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę o mojej kapuście, ponieważ chyba już nadszedł czas, żeby to moją kapustę wyciąć. No, dlaczego ją wycinam? Mogłaby sobie ona jeszcze troszeczkę posiedzieć. Myślę, że no co najmniej miesiąc, bo to już minęło cztery miesiące, zdaje się, od czasu, kiedy je wysadzałem. Ale widzicie, drodzy Państwo, co się dzieje, jaką mamy pogodę. Codziennie pada, praktycznie od czterech tygodni yy, codziennie pada, z jakimiś takimi krótszymi bądź dłuższymi przerwami, ale ciągle są opady deszczu i zwyczajnie boję się, że ta kapusta zacznie mi pękać. A na to chwilę naprawdę ona fajnie wygląda i ja myślę, że tyle kapusty, yy, ile ja potrzebuję, no to już na to chwilę mam. Dlatego, dlatego zacznę ją yy, pomalutku wycinać. Słuchajcie, a jak stwierdzić w ogóle, czy ta kapusta już jest gotowa do, do wycięcia, to ja mam takie swoje sprawdzone sposoby na to, żeby, żeby się po prostu nie omylić i nie wyciąć kapusty, która na, tak naprawdę jeszcze nie jest dobrze zawiązana. No i co? Przyszła pora, żeby to wycinać. Słuchajcie, pierwszym takim, takim testem, który, który trzeba, należy by zrobić, żeby, żeby sprawdzić, czy ta kapusta już się nadaje, to sprawdzić, czy główka tej kapusty w ogóle jest sztywna. Ta kapusta naprawdę fajnie wygląda, już jest sztywna, naprawdę twarda. Faktycznie kamienna głowa. Nie ma co jej zarzucić, twarda, naprawdę, pewnie ją będzie ciężko nawet przekroić. Słuchajcie, to jest kapusta do wyrwania. Ciekawe ile. Na moje oko ona waży około trzech kilogramów, może troszeczkę ponad. Później wezmę wagę, to sprawdzę. I wycinamy. Poza tym, poza tym ta kapusta już w tej chwili, ona zwyczajnie już nie stoi. Ona się prze-, położyła na bok i boję się, że za chwilę tak naprawdę albo uszkodzi się korzeń, zacznie od dołu gnić, albo zwyczajnie od deszczu ona mi pęknie i tak podobnie jak seler stracę kapustę, więc wolę ją teraz wyrwać i mieć do kieszenia. Dobra, brać się za robotę, biorę nóż i wycinamy. Zobaczymy, co to, co to będzie. Zobaczymy. Słuchajcie, generalnie ja staram się nie odrywać tych, w trakcie rośnięcia nie odrywać tych dolnych liści. Ja uważam, że te dolne liście stanowią taką pierwszą barierę od grzybów, od różnego ro-, rodzaju robactwa. Tak więc ja tego nie wycinam i zostawiam do samego końca. Przy okazji troszeczkę ten gąszcz mi się tutaj zmniejszy, bo tak naprawdę ten ogródek zaczyna już powoli wyglądać troszeczkę na dziko. No, spoko.
A może dwa, może trzy kilogramy. Jeszcze trzeba ją będzie troszeczkę ogolić. To zobaczymy, ile z tej kapusty zostanie. Ale słuchajcie, patrzcie, nie ma tutaj żadnych robaków. W tym roku naprawdę nie musiałem walczyć z żadnymi chowaczami, z żadnymi robalami. W ogóle nawet nie miałem problemu z motylem bielinkiem. Wszystko naprawdę fajnie poszło. O. A, wybitnie wielka nie jest. Bywały większe, ale tak czy inaczej ja jestem zadowolony. Jak ma mi pęknąć, to ja ją wolę teraz zebrać. O, jutro zaczniemy kisić z żoną. A kury będą miały co jeść. Bardzo ładna główka. Nie planuję zerwać wszystkich. Zerwę sobie takie trzy, cztery największe, żeby sobie troszeczkę nakisić kapusty kiszonej. Wytniemy. Ta może jeszcze jest troszeczkę przymała, niech sobie jeszcze porośnie. Widzę troszeczkę większą, więc myślę, że tamta będzie się nadawać. No, także uważam, że, że generalnie ta kapusta się w tym roku nawet nieźle udała. Zobaczymy teraz tutaj. Ojejku, jakie komary. Ta za mała, ta będzie dobra. Ta będzie dobra. Raz. Kapusta to dosyć żarłoczna roślina, więc słuchajcie, w trakcie należałoby się ją troszeczkę ponawozić. Ja ją nawoziłem na sam początek, potem już przestałem, bo nawet nie mogłem tam w sumie dojść do środka. A czym ją nawoziłem? Nawoziłem ją zwyczajnie, jak wszystko inne w moim ogródku, zwyczajnie humusem. Ta jest troszeczkę mniejsza, a ta i ta jest podobna. Taka wielkość mniej więcej jak z sklepu. A, zobaczymy, czy w ogóle jak ją zerwę, to ślimaki będą. A moje kury na pewno się ucieszą.
No, kapusta tak jakby wielkością kupywana ze sklepu. Niczym się ona w sumie nie różni. Przed chwileczką byłem w sklepie kupić, zakup, robić zakupy, tak widziałem kapustę mniej więcej w takiej wielkości mają. Oczywiście kamienna głowa potrafi być dużo, dużo większa. Wiemy wszyscy, że ona, ona potrafi mieć i cztery, i pięć, i, i podobno nawet więcej kilogramów, ale podejrzewam, że ona wtedy musi dostać dużo, ale to dużo nawozu. A ja tego nawozu nie będę stosował, bo jak mam stosować sobie nawóz, to ja nie chcę się chrzanić z tym wszystkim. Yy, wolę, wolę, wolę kupić bez roboty i, i tak samo znawozowane. No i teraz czas na komisyjne ważenie. Opakowanie tarujemy. Pierwsza kapustka. Ciekawe, czy się wszystkie zmieszczą. Sunia. Oczywiście, jak zawsze w komisji musi być sunia, bo bez niej to mogło być machloje. Zmieścisz się, czy spadniesz? Może się zmieści. Sunia, patrz się, żebym nie oszukał. Słuchajcie, mamy równo trzynaście kilogramów. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że widać. trzynaście kilogramów. Sunia, ile tu jest? trzynaście? No, Sunia mówi, że trzynaście. No, kiwa głową. Tak, trzynaście. Także trzynaście kilogramów z pięciu kapust. Całkiem dobry wynik. Może jeszcze postaram się zrobić zbliżenie, żeby lepiej to było widać. No tak, trzynaście kilogramów, tak jak Sunia powiedziała, trzynaście kilogramów równo. I to co, co do grama, równiutko. Także całkiem niezły wynik moim zdaniem. pięć kapust, trzynaście kilo. Fajnie. A jeszcze się zostało. Tutaj mam kolejne rozsady. Także wrzesień, październik, listopad. Będę je teraz dobrze zasilał. Myślę, że jeszcze zdążę urosnąć. trzy, trzy i pół miesiąca będą sobie rosły w tym moim ogródeczku. A tak w ogóle to powoli robią się puste place w moim ogródku, więc albo będę siał poplon, albo jeszcze coś wymyślę. Na pewno, na pewno za chwilę pomyślę o rzodkiewce, bo to chyba by był czas niedługo, żeby zasiać znowu rzodkiewkę. Dobrze, moi drodzy, kończę już. Ja na tą chwilę naprawdę jestem zadowolony ze zbiorów mojej, e, mojej kapusty. Robi się powoli już ciemno, już jest troszeczkę po dwudziestej, a teraz już widać, jak ucieka nam e, dzień. Więc uciekam do domu, kończę, pozdrawiam Was. Słuchajcie, jak uważacie, dobrze wyszło, bez żadnych nawozów, czy słabo? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, na razie i do następnego. Cześć!
Pa, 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 pa.